Czy pani obchodzi walentynki? Czy powinno takie święto zakochanych się odbywać?
Ja uważam, że dla młodych powinno być, no bo w sumie no to też to przyszło na pewno z zachodu, na pewno to u nas nie było tego, ale jeżeli to się komuś podoba, mnie to nie przeszkadza.
<laughs> Ja już jestem za stara na walentynki. Po prostu, no ale może na jakąś kawkę czy na jakieś ciasteczko z koleżankami wyjdziemy.
Powinno się, no i czy jednego z dziewczyną. No i potem to takie, nie wiem, jakiś wypad na jakieś typu, nie wiem, kręgle, czy tam jakiś bilard, czy coś takiego podobnego.
Walentynki to jest taki dzień dla tych, którzy potrzebują dla miłości. Ja raczej powiem tak, moje dzieci na pewno to spędzą w swoim gronie, w gronie rówieśników, a ja z żoną w domu. Tradycyjnie.
Walentynek nie obchodzę, dlatego że ja jestem już starsza i po prostu mi to jest niepotrzebne, ale dla młodych jak najbardziej. Niech się cieszą, póki są młodzi. Niech się sobą cieszą, o tak.
A dlaczego pani nie obchodzi? Przecież
Ja nie czuję takiej potrzeby.
Pani jest kochana cały rok.
Tak, nie, po prostu nie czuję takiej potrzeby, no nie i tyle.
No na pewno w jakiejś tam czy restauracji, czy w gronie rodzinnym po prostu. No na pewno powinno się jakoś to spędzić.
Dla młodych tak, a dla starszych to tak już chyba
mniej. Dlaczego nie? Powinno też być, nie? Nie
Może i tak, jak tam komu odpowiada, no także.
No wydaje mi się, że dla młodych tak, no ja już jestem jakby babcią, to już tak tych walentynek nie obchodzimy, ale wiem, że dzieci obchodzą walentynki, dla młodych jak najbardziej walentynki powinny być.
Jak powinny pani zdaniem wyglądać walentynki?
Cały rok powinny być walentynki, prawda?